Tamta maszyna ma w tej szopie własny dom. W tej samej szopie czyszczę komin co dzień jej. A moja miłość to mój mały ten traktor. A ta trzydziecha przez wieś głośno wozi mnie. 3, 3, 0, 3, 3, 0. Ona wiejski king, taka ma trzydziestka, niestraszny John Deere. I nie zamierza zwalniać, nie zatrzyma się, kiedy ty będziesz chciał. Ona wiejski king, taka ta trzydziestka. O, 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 którą z was chce orać, którą z was? Ta tu maszyna trzydziestką moją jest. Ma siłę, by orać, pokona Fendtów sześć. To właśnie taką wydał kiedyś nam Ursus. I na co tobie jakiś